No hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek Poczty od Widzów. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy oczywiście adres skrytki pocztowej. Znajdziecie w opisie. Skrytka dalej jest dostępna. Ja przyjechałam do domu na święta i słuchajcie, właśnie może zaczniemy od kartek świątecznych, które dostałam, mnóstwo ich było, także Wam pokażę szybciutko karteczki. Także to jest pierwsza kartka. Kartkę mamy od Oliwii, następnie radosnych świąt życzy Ania z rodziną. Tutaj taka fajna z jajuszkami karteczka, proszę bardzo, zobaczcie. Jest to Martynka. Mamy kolejną kartkę, która jest od Roxany, proszę bardzo. I następna, wielkanocna, już chyba ostatnia, jest to karteczka od Mai. I słuchajcie, też niedawno były moje urodziny, były poczta od widzów urodzinowa, nawet dwa odcinki. Dostałam trzy kartki urodzinowe jeszcze, ale słuchajcie, dobre jaja były, bo ja kończyłam dwadzieścia trzy lata, ktoś mi wysłał kartkę. Tutaj widzicie, z okazji dwudziestych czwartych urodzin, to chyba już za rok ta kartka mi się przyda, to jest od Zuzi karteczka. Następnie mamy tutaj taką z różyczkami kartkę, która została przesłana od Emilki i kartka urodzinowa z pieskami. Jak wiecie, ja piesełki uwielbiam, jest od Natalii, także dziękuję wszystkim za te oto karteczki i urodzinowe, i świąteczne, jest mi bardzo, bardzo miło, także super. I słuchajcie, może zaczniemy od otwierania paczek. Tutaj jakieś tam paczki są, może je przestawię. I słuchajcie, tutaj czeka paczka, którą już sobie delikatnie, że tak powiem, otworzyłam, bo trochę się ona rozwalała i trochę byłam ciekawa, co tutaj jest. I słuchajcie, mam tutaj opakowane mnóstwo różnych rzeczy, także zabieramy się za otwieranie, tak myślę. Czy tu jest jakiś list? Chyba na razie nie widzę. A może? A jest, słuchajcie, nie. To jest liścik, także to jest lista rzeczy, już patrzę. Tak, jeden, coś na zdrawki. <laughs> Okej, tutaj mamy. Wiecie co, ja myślałam, że to jest, bo tutaj Milka prześwituje, nie wiem, czy to widać, myślałam, że to będzie coś czekoladowego. <laughs> A tutaj jakieś drobniaczki wleciały, także słuchajcie, wbijam je do mojej skarbonki i pyk, <laughs> jak to zawsze, uwielbiam ten głosik. Także tutaj znalazłam trzy, sześć, dwójki szukam, słuchajcie. Jest trochę tych numerów, powiem Wam, jest dwójeczka, Kinder czekolada. Szkoda, że nie niespodzianka, no bo to nie ma jednak kształtu kółeczka. Biorę mój nożyk i otwieram, kochani. Jak tam święta spędzone? Czy śnieg u Was padał? Bo u mnie spadł śnieg, więc nieźle, nieźle. Więc mamy Kinder czekoladę i Kinder Country. No to niezłe słodyczaki tutaj. Trójeczka, która tutaj już wyszła. Jest to ode mnie własnoręczne. Ja zawsze uwielbiam oglądać własnoręcznie zrobione rzeczy, także bardzo, bardzo fajnie. To tutaj wszystko ładnie opakowane, więc mam nadzieję, że nie zniszczę tego. To jest trójka? Na pewno tak. Dobra. Sprawdzamy. Wydaje mi się, że to jest coś słodkiego, ale nie jestem pewna.
Może nie? Nie, to nie jest słodycze. To jest po prostu pomalowane. Ja myślałam, że to jakaś czekolada. Patrzcie, mam tutaj jeża zwierza. Jeżyk z jabłuszkiem. Także tak to oto. Odłożę tutaj na półkę na dół, żeby mi się to nie rozwaliło, bo wiecie, tutaj dużo rzeczy, że tak powiem. I może gdzieś niechcąco spaść i pyk będzie. Cztery. Ode mnie, a nie, to już było cztery fanart. Dobra, patrzymy, co to za fanarcik. Ja <laughs> mówię, ode mnie, ode mnie, to nie jest ode mnie. Mm-hmm, to jakiś rysunek będzie, czy co to? Odwijam, odwijam. Hmm. W rulon zawinięty, patrzcie, jak zapakowana ta paka, kurka wodna. Dobra, lecimy z tym tematem. Proszę bardzo. G, L. Oj, coś się skleiło. Wiecie co, to ktoś chyba jeszcze na mok, że tak powiem, na świeżo, jak te farby były. Dziura mi się robi. Nie będę teraz tego rozwijać, bo zaraz zrobię dziurę dalej. Co mam zrobić? Że nożykiem sobie pomogę. O. Dobry pomysł. Wydaje mi się właśnie, że ktoś nie poczekał, aż to wystygnie i się posklejało. No, niestety tak było. Lampy. Oj, tutaj coś. Oj, oj, oj. Ale wiadomo, o co chodzi. GlamPaula, także odłożę to, żeby rąk sobie może nie, podłu- nie podłużyć. <laughs> Ręce podłużone. Kto słyszał o czymś takim? Podłużone ręce. Mamy tutaj szóstkę, a ja piątki chyba szukam. Czy dobrze myślę? Tak, pięć. Pięć jest to coś, co obie lubimy. Powiem szczerze, że mega mi się to przyjadło, ale dziękuję ślicznie. Na pewno ktoś się ucieszy z tego, komu to oddam. Szósteczka. Eee, słodki kwiat? Kwiatek? Słodki? Jej, ja myślałam, że to do jedzenia kwiatki, mówię, co? A to taki słodki koszyk. Ej, wiecie co? Wydaje mi się, że tu coś odpadło. Ojej. Kurczę. Powiem wam, że jak zobaczyłam o to, to mi się wydawało, że jakby to jest tułowik od flaminga, że to byłaby główka flaminga, może tak było, nie wiem. W każdym razie znalazłam tutaj lizaka, chupa chupsa, a w środku takie piękne, nie wiem, czy to widzicie, o, chyba widać, takie kwiatuszki. W ogóle, wiecie co, zaczęłam aparatem innym nagrywać, bo zazwyczaj innym nagrywam ostatnio pocztę od widzów. Eee, siódemka będę otwierać własnoręcznie z niczego. Eee, no bo właśnie jestem tutaj teraz w domu rodzinnym, na święta przyjechałam i wzięłam tylko jeden aparacik, ale chyba dobrze to wygląda, no nie? Tak mi się wydaje. Bo nie będę tego wielkiego nosić. Okej, czyli to taki jest... Yy... Nie wiem, co to chyba miał być taki... Aha, dobra. Czyli tutaj są... <laughs> tutaj są takie te gumeczki. Wydawało mi się właśnie, że to ma być taki świecznik, ale może z tymi gumkami byłoby trochę niebezpiecznie, powiem wam, że mogłoby się spalić, ale zobaczcie. Yy, słodko wygląda ta świeczka, serduszkowy taki tea light. Jeszcze takich nie widziałam, bardzo, bardzo ładne. Dobra, który to był numer, bo ja już się zgubiłam, powiem wam szczerze. Odkładam to na bok. Mm, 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 mm. Tu stąd wszystko wyjęłam. Dobra, z szóstka mi została, to pewnie szósteczka. Szóstka. Szóstka, szóstka to był słodki kwiat, a to pewnie jest dziewiątka, dobra. <laughs> To się pomyliłam. Siódemkę w takim razie. Czy mamy ją?
Widzę tego ósemkę. To to bierzemy ósemeczkę. A, to siódemka była otworzona. Osiem. Ja nie jadłam. Nie jadłam, a ty. Z pianką? No nie jadłam z pianką galaretek. Ale ktoś mi wysłał, tylko jeszcze nie miałam okazji jeść, tak szczerze. Numer dziewięć. Ciastka. C I A S T K A. Ktoś napisał, to tak jak piszę. Ja czasami tak mówię, tylko nie pamiętam z jakich słów tak mówię, ale tak literuję właśnie, to śmieszne. Dostałam ciastka jakieś takie, nie wiem co to za ciastka. Biała dama! Uwaga, biszkopty z galaretką o smaku wiśniowym. O, to ja lubię. Lubię właśnie jak jest coś słodkiego. I dalej ostatnia rzecz to chiperki. <laughs> Ktoś chyba wie, jak ja to mówię. Dobra, wszystko jest tu otworzone i przeczytam. Jeszcze paczka wysłana przez Jagodę z Warszawy, wysłana do Gram Glam Pauli. A może za jeszcze trzecia będę. Jestem Gram i Glam. A jaka mogę być trzecia? <laughs> Napiszcie koniecznie w komentarzu. Także serdecznie pozdrawiam Jagódkę. Buzi, buzi. I słuchajcie, myślę sobie, że lecimy z paczką kolejną, która jest taka kolorowiutka, taka kwiatowiutka. To jest taka paczka najnowsza, która do mnie przyszła, słuchajcie. Także już się nie mogę doczekać, co w niej będzie. A szkoda zdejmować ten piękny papier, ale ja jestem ciekawa, co w środku mamy, więc muszę zdjąć. Uwaga, jest zielona trawa, iście świąteczna. Troszkę ją przerzucimy gdzieś na inną stronę. Gdzie by wrzucić? Tu do pustego pudełka. O, i od razu, proszę bardzo, ładnie sprzątanko. To jest pudełko po paczce poprzedniej. Wkładamy papier, robimy porządek, bo po tej poczcie od widzów nigdy się nie mogę odnaleźć. Także tak to wygląda. Jedynkę mam, tu jest tutaj list. Ale zobaczę, czy poza listem mamy tutaj listę rzeczy. Nie ma. Także bez listy, bez pisania. O, dostałam dwie zdrapki, zobaczcie. Wielkanocna i pensja. Yy, wiecie, że tam zdrapkę wielkanocną to właśnie nagrywałam ostatnio na moim kanale, także możecie zobaczyć. Jest odcinek zdrapka wielkanocna, możecie zobaczyć, czy, czy coś udało mi się wygrać, ale ją na pewno wykorzystam do kolejnych odcinków zdrapkowych, ale zapraszam, bo jest taki właśnie, że bardzo dużo zdrapek wielkanocnych sobie zdrapałam. Także jedyneczka, jedyneczka, błysk słoneczka, jest to świeczka cytrusowa, super, mam mnóstwo tych świeczek. <laughs> Dobra, numer dwa, czek- o, jajko chyba będzie i pięć. A dwójka? Wiecie, że nie mogę się doczekać. Mogę na odwrót. Mogę, pozwolicie mi, no proszę. Dobra, dziękuję. Ja muszę jajko otwierać, bo ja kocham jajka, to są moje ukochane rzeczy, to jest moje pudełko z jajkami. I tutaj właśnie zbieram. I jak kulę, kulę Drakule uzupełnię jajkami, robię odcinek z, z jajek od widzów, słuchajcie, otwieraniem. Także jest, jajko przetrwało. Oj nie, troszkę się zgniotło, więc już mam tutaj dwa zgniecione jajka, ale... Ale to nic, słuchajcie, one i tak dobrze wyglądają, jak są zgniecione, także myślę, że już połowa kuli chyba zrobiona. Będziemy zbierać. I jeszcze na piąteczkę. Jestem ciekawa, czy to tylko kinderkowe jajko, czy to jakieś inne, bo w ogóle ja tak szukam też innych jajek, ale ciężko mi inne jajka znaleźć. Najczęściej są właśnie kinderkowe. Dajcie znać, gdzie można znaleźć jeszcze jajka, które są właśnie Nie kinderkowe, bo też takich szukam. Także jest kolejne jajuszko, te tym razem przetrwał, także bardzo się cieszę, zobaczcie, bo takie jajek, o kurde, ja lubię jaja, lubię jaja. Jaja jak berety. Dobra, no to dwa, no to dwa to była herbatka. Herbatka też mi się przyda, słuchajcie, bo jak pojechałam do nowego domu, nie miałam żadnej herbaty, także teraz tą, którą tu otwieram, zawożę do mojego nowego mieszkania, bo ja już jestem przeprowadzona, tak wam powiem. I to jest herbatka żurawina z marakują, więc powędruję do mojego nowego mieszkania. Do pierwsza herbata na nowym domu. Ale ładnie pachnie. Dobra, tam trójkę chyba otworzyłam, został mi chyba jakiś kubek. Tak mi się wydaje, bo czuję tu jakieś ucho. Czy będzie to kubek w kolorze moich wszystkich rzeczy, czyli biały, szary, pastelowy albo czarny. Pastelowy to taki pudrowy, różowy, miętowy, o jest coś biało-szarego, jest i paryżowego, jak ja Paryż lubię bardzo, zobaczcie. Tylko jestem ciekawa, czy ktoś kupił w Polsce ten kubek, czy w Paryżu. Paryż jest super, uwielbiam. Jedno z fajniejszych miejsc, w którym byłam. Dobra, i czytamy, słuchajcie. Od kogo jest? Gram, życzymy Ci dużo szczęścia, wesołej Wielkanocy. Już po świętach, świętach, ale to nic, to nic. Dziękuję serdecznie za życzenia. Wiecie co? Czytam ten list, patrzę, od kogo są te rzeczy. Od Karoliny i od Gosi. Dziewczyny, pozdrawiam. Buzi, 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 buzi. Odłożymy, słuchajcie, tutaj liścik na bok. A mamy pudło na sprzątanie papierków, także czas na sprzątanie i zaczynamy kolejną pakę. Jak ja tutaj już lubię porządki. Porządki się udaje trzymać, także kolejna paczka jest taka paczka, paczka zagadkowa, słuchajcie, zagadka jak nie wiem, dlatego zagadka, że nie wiadomo co w niej jest, bo jest taki szary papier, takie szare papiery zawsze tak mnie zadziwiają, no nie? Kiedyś tak się paki pakowało i nie wiemy co mamy w środku. Widzę, ej, naprawdę, wiecie, że ja widzę oczy, kto dotrwał do tego momentu, niech pisze oczy, oczyska, a ja zaraz wam pokażę, jakie fajne oczy tu znalazłam, bo te oczy na mnie się patrzą. Co ja patrzę? To jest dziwne. Otwieram pakę i są oczy. To ja nie wiem. Już moment. Fajna ta paczka, zobaczcie. To jest y, paczka z okazji urodzin, ale patrzcie, to są te oczka. O te kropki. Wracam, słuchajcie, i otwieram. Mm, ale kolorowo! Wow! Jak fajnie! W ogóle pięknie, takie kolorystyka pasuje. Tutaj taka imprezowo-urodzinowe papiery. Mm, mm, mm. Jestem pod wrażeniem. Także mam tutaj list ze spisem treści. Jeden na zdrapki. Mamy jedyneczkę, od razu znalazłam. Jak widzę, że na zdrapki, to szukam takiej malutkiej koperciki właśnie, żeby znaleźć te grosiczki. Właściwie zawsze mówiliście, że na szczęście, ale tak mówię, grosz do grosza i na zdrapkę będzie. No tutaj na jedną zdrapkę nawet nie wystarczy, bo sto groszy to jest dość dużo, ale będziemy zbierać. I tu rysunek jest, ja wam pokażę. Bardzo ładny. Z mojego zdjęcia. Czekajcie, to powinno zrobić tak.
<laughs> Paula pozuje. <laughs> Dobra. Oj, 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 chciałam rysunek odłożyć na bok, żeby tego nie zgubić. Ale tak, dwa coś zdrowego. Bardzo się cieszę, bo ja Wam powiem, że ja zrobiłam odwyk od słodyczy i naprawdę słodyczy nie jem ostatnio, więc zdrowe rzeczy bardzo lubię. I mam tutaj lekkie superfoods quinoa, trzy kolory. Quinoa lubię, fajnie. Naprawdę y, obiecuję, że to zjem. Z chęcią to zjem, bo właśnie szukam bez cukru, bez jakichś tam, no także udaje się. Dziękuję widzom kochanym. Tutaj mam trzy świecące, no to niezłe świecące, bardzo dobrze, <laughs> że zapakowane uważnie, bo to są brokaty. Spójrzcie, jak się świeci, no naprawdę, świecidełka. Niezłe świecidełka. Odłożę tak na dół. Numer cztery. Cztery to do szkoły. A jak ja do szkoły nie chodzę, wiecie? Wiecie, że mam dwadzieścia trzy lata i nie chodzę do szkoły. Korektor! Jak korektory? To był hit! Normalnie korektor, dostałam jeszcze ekierkę i jeszcze gumkę. To mamie oddam. Mama, mamie się przyda. Ale korektory to były dobre. Jak ja coś zakorektoruję, mogę? Mogę to zrobić? Słuchajcie, to było fajne. A mi się kiedyś korektor wylał na, wylał na palce. Były też takie korektory myszki. Pamiętacie, że tak się przyjeżdżały, taka taśma była biała. Korektor, ale fajna zabawa. Bez kitu, ja zapomniałam takie korektory. Mm-hmm. Tylko wiadomo, no tutaj to widać, a napiszę glam. Albo gram, bo przecież jestem tutaj na GramPaula kanale. Dobra. I ten zapach korektora, jak ja go pamiętam, ale jaja. Korektor. G. Ale chyba na jakiejś lekcji był zakaz używania korektorów. Nie mieliście tak? Albo takie całe zeszyty w korektorze i później tak się świeciło, no nie? G, R, A. Jak ja pół korektora na to zużyję, zaraz wam pokażę. Bo to jest akurat kolorowy papier, to to widać. Korektor! A ja taka mała rzecz mnie ucieszyła. <laughs> Patrzcie, gram. <laughs> Dobra, wróćmy. Na czym się zgubiłam do szkoły? To była to piątka z nadmorza. To pamiątka była jakaś z nadmorza. Ale śmierdzi mi teraz, o kurde. Muszla. A połamała się jakaś. Mam muszeleczkę, także odłożę je tu na boczek, na buczek. Sześć, coś co lubisz. No ciekawa jestem. Ale ja już tego nie jem, kochani, już mówiłam. Ja mam tyle tych galaretek, już nie daję rady, naprawdę. <laughs> Galaretki kiśle. To jest dla mnie za słodkie, już powiem wam, że naprawdę. Ale każdy może się zmieniać, prawda? Ja zmieniłam swój tryb żywienia na zdrowszy, także już niestety galaretki mi nie pasują, ale na pewno oddam temu, komu się ktoś ucieszy z tego. Także siedem dla piesków.
Pięknie, powiem wam, że Stella jest dzisiaj głodna, ja nie kupiłam jej nic nowego do jedzenia. Wszystkie przysmaki od widzów wyjadła i teraz zaraz ją zawołam i będzie normalnie super. Dobra, więc tak, tutaj paka otworzona, superancko. I czytam, od kogo jest paczka. Paczka jest od Oli. Oleńka, Oleńka, dziękuję bardzo Ci za paczeńkę, za paczuńkę <laughs> i za korektor, który mnie dziś rozśmieszył. Widzicie, jak normalnie takich malutkich rzeczy się cieszę, że to jest super, super truper. Także paczka pusta, tutaj same papieruczki. Tak myślę, już nagrywam, nagrywam, ale wiecie co? Otworzymy jeszcze jedną paczkę, a co mi tam szkodzi? Jest tutaj kolejna, więc lik, lik, lik. Open the door, sezamie, otwórz się. Paka jest. Przy okazji wyłonił mi się taki napis, taka karteczka wszystkiego najlepszego. I Ali, od Hani i Ali, okej. Hania i Ala wysłały paczkę. Kartonik jest, proszę Was bardzo, liścik też jest. Tutaj jakaś kopertuczka, jedna, druga, już tu patrzę, co my tu mamy, słuchajcie. W pierwszej kopercie znalazłam jakąś kartkę. Jest to kartka I love Poland. Mamy tak, miasta i uwaga, Poznań byłam, Gdańsk byłam, Warszawa byłam, Kraków byłam, Wieliczka nie byłam, Łódź byłam, Toruń nie byłam, Malbork byłam, ale dawno temu, Zamościu nie byłam, Sopot byłam, Tatry byłam, Częstochowa nie byłam, byłam tylko przyjazdem, więc dajcie znać, w których miastach byliście, a może w którychś mieszkacie. Czy mam widzów Poznania, Gdańska, Warszawy, Krakowa, Wieliczki, Łodzi, Torunia, Malborka, Zamościa, Sopotu, Tar Tatr i Kra Częstochowa. Więc powinnam odwiedzić Wieliczkę, mm, Zamość i Częstochowę, więc w sumie nie jest aż tak źle, że tak powiem. Dobra, pięknie. Uwaga, kolejna jeszcze kartka tutaj jest taka. Zobaczymy, co tutaj jest. Czy to jest to samo? Sprawdźmy. No, bez kitu. Powędruje jedna do mojego brata, który takie kartki zbiera. I zaczynamy jedynka. Tutaj pięknie podpisane coś do paznokci. Czy to będzie ten zmywacz w chusteczce? Słuchajcie, bo takie są. Dokładnie, taki o. Zmywacz w chusteczce. Kiedyś używałam, ale tej firmy chyba nie. Dwa dla Fibi. Fibi się ucieszy. Uwaga. Jest to ciasteczka. Ciastka, ale ze Stellą się podzieli, słuchajcie, bo Stella też musi mieć. A dla Stelli to jest nowe, coś innego. Dobrze, dobrze. <laughs> A dla Stelli takie wielkie, o kurde. Takie długie, no w sumie Fibi to z takim by się nie poradziła, to prawda. Co prawda, to prawda. Cztery, coś na twarz, czy to jakieś maseczki. Jak wiecie, maseczki uwielbiam, także cieszę się bardzo i chyba takie jeszcze nigdy nie miałam. Jest e, maska algowy, zabieg nawilżający, a kolejny to jest arganowy zabieg odżywczy, także superancko. Bardzo, bardzo sobie z chęcią przetestuję. Wiadomo, takie wieczorki świetne są zawsze, także już patrzę, od kogo to jest.
Posłucham? Liścik? A nie, ja chyba przeczytałam, prawda? Ale zobaczcie, coś tam jeszcze w liście jest napisane. Okej, może nie będę czytała, bo tutaj jest dużo, dużo może jakichś prywatnych rzeczy. Ale w każdym razie tutaj dziewczyny, przyjaciółki podesłały Ala i Hania taką paczuszkę, malutka, fajniutka, szybciutka do otworzenia, także bardzo, bardzo dziękuję. Fajnie mi się dzisiaj otwierało, fajny odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy coś wysłali i wszystkim, którzy coś oglądali. Bardzo, bardzo się cieszę. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, którzy tutaj ze mną są, subskrybują, lajkują, łapkują, komentują. Zawsze właśnie się bardzo cieszę, z tego sobie przychodzę. Na przykład jak mam zły dzień, siadam, czytam komentarze wasze, zawsze się uśmiechnę, także no to coś fajnego. A wy też mi piszecie, że jak wy macie zły dzień, to wbijacie na moje filmiki, oglądacie i też się uśmiechacie, także no cud, miód i orzeszki, bardzo fajnie. Dziękuję serdecznie za oglądanie, jeżeli film się podobał, kciuki w górę, subskrypcja, żeby być moim super widzem, do gram rodzinki dołączyć. Pozdrawiam, buziaki. Mm, mm, mm. Pa, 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 la, la, la. To moje pożegnanie ostatnio. Pa, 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 la, la, la. <laughs>